No hej, z tej strony Olopomidoro i dzisiaj pokażę wam, jak dropnąłem nowego Fantasy Kreaturę i pokażę wam, jak zdobyć właśnie takiego peta za darmo, bo będziecie mogli go wygrać w konkursie, bo mi nie jest za bardzo potrzebny, więc zapraszam was do oglądania. No i zostaw suba, nie bądź paruwa. Więc tak jak już dzisiaj mówiłem, będzie dzisiaj można wygrać oto takiego Fantasy Kreaturę. No i właśnie dropłem go dzisiaj, czy tam wczoraj. <laughs> Nie, wczoraj go dropłem, więc bardzo moim zdaniem fajnie. No i co? Trochę sobie pootwierałem jajek, za dużo nie pootwierałem, bo widzicie, jakie ja tutaj mam pety. Możemy sobie zrobić Toxic Fantasy Immortal, który daje tyle samo co Fantasy Creature, więc te pety są takie, no trochę nie w sensie zbalansowane są, ale taki trochę mały przeskok pomiędzy tymi petami, bo no moim zdaniem to jest trochę słabe. Tak samo jak chyba, a nie, nie mam ogólnie, nie, mam. One były lepsze niż ten, a te chyba były trochę słabsze niż te, więc powinno być właśnie o tak. Nowy sezon mamy za 11 dni, więc jeszcze bardzo dużo. No i tak, jeżeli chcecie wygrać takiego oto fantasy kreaturę, to musicie po prostu czekać do końca filmiku, bo za jakiś czas w filmiku to będzie. No i co, możemy sprawdzić, jak on wygląda, czyli ukryj, nie, ukryj swoje zwierzaki i on wygląda oto tak. Tak jakby tutaj nie ma co mówić o tym pecie, ale on w porównaniu do tego Giant Potion, który był no mały nawet, to moim zdaniem bardzo fajny pet, a właśnie, jeszcze chyba Lapkinga wam ogólnie nie pokazywałem. I on ogólnie wygląda o tak. I dzisiaj będzie jeszcze jeden film, czyli Shorts, na którym jeszcze wam nie powiem, co będzie. No i co, dzisiaj bez filmu z Magic Clickera, za co was bardzo przepraszam, bo miało być daily, ale zapraszam was na te filmy też, które były już na kanale, bo serio fajne, polecam wam wszystkim. No i możecie też napisać, czy ogólnie gracie jeszcze w RCX-a, czy już tak przestaliście przez ten drugi tryb. No i tak, tutaj mamy te wszystkie rewardsy, które ja mam dzień drugi, wy już może macie dzień trzeci. Nie wiem, jak to oglądacie, no i dziękuję wam znowu za tego shortsa, którego wam nagrałem i ma już 1000 chyba 200 wyświetleń, musiałbym jeszcze sprawdzić. Szybko sobie sprawdzę, bo jestem bardzo ciekawy, ile ten shorts ma wyświetleń. W tej chwili ma 1500, więc to jest mega dobry wynik, bo pewnie się ciągle wyświetla. No i zauważyłem, że mniejsze zasięgi są właśnie z tego, z jak to się nazywa? Z RCX-a niż z Magic Clickera, więc trochę się boję o RCX-a. Ale w sensie nie, to tylko pod względem jednego dnia mogłem coś tam zlamić z miniaturkami. No wiecie, o co chodzi, no ludzie nie trafiają może, albo nie klikają w moje filmy. Więc też boostów mam mega dużo, które się <laughs> zużyje. No i tak, dalej jest ten Summer Event, ale tutaj nic dalej nie dodają, więc te pety, jak się ucieszyliście, że na przykład dropnęliście Mysteriousa, no to radzę wam się nie cieszyć, bo ten event był tyle czasu i jest dalej, że nie wiem, więc trochę mega straciłem na tym 60 Destroyerze, bo to było tylko tydzień, przez tydzień tylko można było to dropnąć, więc no bardzo straciłem moim zdaniem. Ale to już na pewno się kiedyś odrobi. Kokosów się w ogóle już nie opłaca ten zbierać. I jutro na pewno film z update'u. Wczoraj wam mówiłem, że update będzie z Magic Clickera dzisiaj, ale jednak mi się pomyliło, w sensie nie pomyliło, bo Teddy powiedział, czyli twórca gry, tak tylko mówię, w sensie, bo czasami gada z nami na kanale, powiedział, że update będzie albo dzisiaj, albo jutro, tak wczoraj, w sensie tak wczoraj powiedział, że albo jutro, albo pojutrze, ale dzisiaj jest następny dzień, czyli albo dzisiaj, albo jutro. I niektórzy podejrzewają 18, 19, ale wydaje mi się, że już nie będzie. Możecie napisać, czy jest. No i tak, wszystkie tutaj wczoraj sobie obczajliśmy rzeczy. No i tak, jeżeli mamy już piątą minutę filmu, czyli <clears throat> no ponad połowę filmu, to co? Jak wygrać oto takiego fantazji kreaturę? Tylko mam nadzieję, że tym razem zgłosicie się, czyli oglądacie po prostu wszystkie filmy, które będą na kanale. Chłopco wlazł na drzewo. Dobra, no to co? Co trzeba zrobić, żeby wygrać takiego fantasy kreatura? Wystarczy, że odpowiecie mi na jedno pytanie. Czy podoba wam się ogólnie nowy tryb, w sensie nowy tryb Gotiego i Tediego, czyli Magic Clicker? No i na ile go oceniacie? Od 1 do 10? I musicie napisać, <laughs> ja sobie skraftowałem. Jakby coś to nie było misklik. Co chłop robił? <laughs> Dobra, więc po prostu musicie to napisać, żeby był w waszych rękach Fantasy Kreatura. No i co? Oglądajcie też do końca, bo może coś będzie ciekawego. Nie mówię, ale będziecie mogli coś wygrać na pewno. Więc dzisiaj takie dwa konkursiki i nie piszcie dwóch komentarzy, proszę, tylko po prostu zedytujcie, jak już napisaliście. To zedytujcie sobie, bo no bo żeby nie zaspamiać. Albo możecie napisać drugi komentarz.
No i tak, zaraz już sobie powiemy, jakie to jest, żeby tak wiecie, o co chodzi. No i tak, ja spróbuję sobie jeszcze podrobić więcej takich Fantasy Creature, ale no jeden to taki spoko wynik jak na jeden dzień. Ogólnie moim zdaniem update'y powinny być bardziej, powinny być co półtora tygodnia, fajnie by było nawet jakby były co półtora tygodnia, ale by były większe. Możecie mi też napisać, czy się z tym zgadzacie, bo ja się mega z tym zgadzam. Normalnie tak chyba powinno być. Albo, no nie wiem, jakoś co tydzień mogą spróbować, ale to trudno jest duży update robić co tydzień. Albo, nie wiem, 1 na 2 update'y będzie dużym update'em. No i się zablokowałem w drzewie. <laughs> Nie no, ja w drzewie się zablokowałem normalnie. Halo, nie da się stąd wyjść? Da się stąd wyjść, dobra. Więc co zrobić, aby wygrać? Oto trochę słabszego peta, ale też spoko peta na później, więc i co zrobić, żeby wygrać takie 60 trofeum? Wiem, to jest takie, pozbywasz się petów, nie będziesz w to grał. Nie będę dalej w to grał, więc się nie przejmujcie. Musicie po prostu napisać, po prostu, nie wiem, czy dla was RCX umiera troszkę, ale dla mnie <laughs> troszkę, no. No i więc wiecie, co robić, Discord, łapka w górę, subik. No i co? Nara!